Cześć, w tym poradniku pokażę Wam program Screen Hunter. Y, Aby go pobrać, y, wystarczy wpisać y, w Google Screenhunter pięć kropka jeden Free. Ja pokażę Wam efekt. Efekt jest taki. Włączamy program, wybieramy pozycję From i klikamy po prostu Capture Now. Lecz przejdźmy do ustawień. Tu jest, czy chcemy mouse pointer, czy nasza myszka, co, jakie zdjęcie chcemy zrobić, czy chcemy zrobić zdjęcie danej, na przykład takie, o, czy chcemy zrobić cały ekran, albo inne wybrane swoje rzeczy. Dobra, ja zrobię wybrany, robię Capture Now. Yy, z, ja tego zrobię sobie i zdjęcie. Zdjęcie już jest zrobione. Yy, zawiera piętnaście kilobajtów i otworzymy to i proszę, widać cały mój pulpit. Przepraszam, nie cały, tylko część mojego pulpitu. Yy. Na dzisiaj to wszystko. Link do pobrania programu będzie w opisie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pozdrawiam, Mati dwa trzy cztery don.